Zdarzyło się to niedawno i wciąż próbuję zrozumieć, co się stało. Zapnijcie pasy, czeka was przejażdżka. Mam 16 lat i od czasu lockdown stałem się bardzo leniwy. Mieszkam w pobliżu krzaków i ścieżki, która biegnie wzdłuż rzeki. To bardzo piękna okolica i bardzo popularna. Zjadłam dużo lizaków i ciastek, więc postanowiłam ruszyć swój tłusty tyłek i pójść pobiegać. Było południe, było gorąco, więc naprawdę ciężko było biegać i pociłem się jak świnia. Mam taką osobliwość, jeśli wychodzę pobiegać, gdy jest gorąco, dostaję mdłości, nie na poważnie, ale po prostu trochę wymiotuję podczas biegu. Dzisiaj, zwłaszcza po zjedzeniu tylu bzdur, czułem się naprawdę źle. Podczas biegu czułam mdłości w żołądku i wiedziałam, że będę wymiotować. Ponieważ nie jestem kretynem, oddaliłem się nieco od toru, aby zwymiotować w krzakach. W tym momencie podszedł do mnie matka z małym pieskiem i małym dzieckiem. Matka, przepraszam, młody człowieku, co ty do cholery robisz? Wyglądała jak jedna z tych kobiet z tych filmów o czarownicach i była przerażająca. Ja, och, przepraszam, po prostu zwymiotowałem, nie martw się. Jest tu naprawdę gorąco i to się zdarza, gdy jest mi za gorąco. Myślałem, że ta kobieta ma serce i sprawdza, czy wszystko ze mną w porządku, ale myliłem się. Matka, to jest miejsce publiczne, może powinnaś się z tym wstrzymać. To obrzydliwe i nie chcę, żeby moje dziecko widziało, jak wymiotujesz. Więc zwolnij, żeby publiczność nie mogła cię zobaczyć, ty obrzydliwa świnio. Ma, przepraszam, nie mogę nic na to poradzić, jestem poza torem i nikogo nie skrzywdziłam, więc proszę zostawcie mnie w spokoju. Ma, wy, dzieci, jesteście tak pozbawione szacunku. Nie chcę widzieć, jak się miotacie, zadzwonię na policję, bo przeszkadzacie społeczności. Ma, może pan po prostu przejść obok, proszę zostawić mnie w spokoju. W tym momencie byłam zła, przestraszona i chciałam odejść, nadal czułam się chora i wiedziałam, że będę wymiotować w każdej sekundzie, ale naprawdę nie chciałam, żeby ta kobieta wezwała na mnie policję. Zaczęłam przechodzić obok niej, kiedy mnie złapała, zostajesz i czekasz na policję. Zaczęła dzwonić na policję. Tak bardzo chciałem zwymiotować, próbowałem odsunąć się od tej szalonej leniwej pani, ale ona złapała mnie za włosy, mam długie włosy jak na faceta. W tym momencie pomyślałem, że to już koniec i zwymiotowałem na ziemię, kilka kropel dostało się na jej psa i na jej biedne dziecko, które w tej chwili siedziało i bawiło się kwiatkami. Krzyczałam i krzyczałam. Pies nie miał nic przeciwko i zlizał wymiociny, a dziecko tylko siedziało, niepomne na całą sytuację. Kobieta, wciąż krzycząc, wyjęła gaz pieprzowy do samoobrony i rozpyliła go w moje oczy. Ból był nie do zniesienia i upadłem, płacząc i zaciskając oczy. Święty człowiek, który przechodził obok, zobaczył mnie płaczącą i tę kobietę z gazem pieprzowym i natychmiast połączył 2 i 2, podbiegł po gaz pieprzowy i kazał tej kobiecie się położyć, sprawdzając jednocześnie, czy nic mi nie jest. Nie widziałam ani nie pamiętam, co się stało dalej, ale wezwano policję i aresztowano tę kobietę. Naoczny świadek był ze mną przez cały czas i nawet przyjechał ze mną do szpitala, moi rodzice wyjechali. Kobieta została aresztowana i otrzymała wyrok więzienia.
Mąż mojej matki okazał się bardzo miłym facetem i przyszedł do mojego domu, aby osobiście przeprosić i kupił mi grę Xbox jako prezent na przeprosiny. Rodzina człowieka, który mi pomógł, i moja rodzina stały się całkiem dobrymi przyjaciółmi, a ja bardzo zaprzyjaźniłam się z jego córką, która była w moim wieku. Spotykamy się teraz ze sobą. Nie miałem żadnych poważnych uszkodzeń oczu, ale teraz potrzebuję okularów do czytania, co jest bardzo złe. Ja i mój chłopak mamy po 16 lat. Jesteśmy razem już od roku i każdy miesiąc był dla nas męczący ze względu na moich rodziców. Oni nie mogą znieść mojego chłopaka. W ten weekend na naszą rocznicę mój chłopak chciał mnie zabrać na kolację i do kina, ale moi rodzice uparli się, że nie możemy iść sami. Kiedy zapytałam moją mamę dlaczego, odpowiedziała, dlaczego postawiłabyś się w takiej sytuacji, jakby myślała, że kolacja w restauracji doprowadzi do seksu czy coś. Ma coś śledzącego w moim telefonie, wie czy faktycznie byliśmy w restauracji i kinie czy nie. Najbardziej frustrujące w tym wszystkim jest to, że obiecali mi od dziecka, że mogę chodzić na randki, jak tylko skończę 16 lat, a teraz nie dotrzymują obietnicy. I jeszcze oczekują, że po tym wszystkim będę im ufać. Próbowałam ukryć przed moim chłopakiem, jak bardzo go nie lubią, ale on mógł to stwierdzić po tym, jak zachowywali się wokół niego. Są absolutnie przekonani, że będzie dla mnie okrutny, bo jego ojciec był okrutny dla niego. Dosłownie wszystko, co ma, to ADHD i lęk społeczny, więc ma tendencję do mówienia albo za dużo, albo wcale, kiedy jest wokół nich. Najwyraźniej, w ich umysłach, jest to wystarczający powód, by myśleć, że będzie dla mnie obraźliwy. Powiedzieli mi też, że jest zły, bo nie chodzi do kościoła, choć przed kowbojem chodził i nadal wyznaje tę samą wiarę, co my. Dziewczyna jego wujka zaszła w ciążę w szkole, więc moi rodzice lubią mi to wypominać. Jestem pewna, że myślą, że mój chłopak zajdzie w ciążę, będzie mnie maltretował, a potem rzuci. Nie będę kłamać. Mój chłopak nie jest normalny. Czasami mówi głośno, nosi garnitur do szkoły cały czas tylko dla zabawy i ma obsesję na punkcie Elvisa Presleya. Ale ma mnóstwo przyjaciół, jest chyba najbardziej znanym chłopakiem w całej szkole i kocham go. Dziś wieczorem, gdy kładłam się spać, usłyszałam, jak mama mówi do mojego taty, opierała się o niego i trzymała go za rękę, doprowadza mnie to do szału. I to mnie naprawdę zdenerwowało. Zostały tylko 2 lata, a potem już nie będą mogli mi mówić, co mam robić. Mam 16 lat, mieszkam w Europie Wschodniej, w małym, bardzo biednym kraju, udało mi się kupić sobie, oczywiście z pomocą rodziców, nowy telefon z dobrym aparatem, bo lubię robić zdjęcia. Moja mama pracuje w szkole podstawowej i zazwyczaj jeździmy razem pociągiem. Kiedyś w pociągu jechało małe dziecko. Moja mama znała ich mamę i zaczęły ze sobą rozmawiać, a dziecko zaczęło rozmawiać ze mną. Ma, masz nowy telefon?
Ja, tak, kupiłam go za własne pieniądze. Ma, jest taki fajny, mogę go zobaczyć? Ja, tak, tylko nie zepsuj go, dobrze? Ma, ok. Poszłam do toalety, bo szkolne toalety są obrzydliwe. Kiedy wróciłam, zobaczyłam, że ten cholerny mały dzieciak rozbił mój telefon. Powiedziałam bez wyrzutów sumienia, och, przepraszam. Moja mama wyglądała na bardzo zmartwioną, a ja po prostu zaczęłam płakać, bo tak ciężko pracowałam na ten telefon. Był taki drogi, więc wysiadłam z pociągu i usiadłam na ławce. Moja mama poszła za mną z moim teraz zepsutym telefonem w ręku i zaczęła mnie pocieszać. Na szczęście mój telefon został naprawiony i działa dobrze, a ja nie mam już kontaktu z tym dzieckiem. Wiesz, co jest wspaniałe? Rodzice, kiedy przyprowadzają swoje dzieci do kawiarni i myślą, nie muszę zajmować się moimi dziećmi, obsługa zrobi to za mnie. Po prostu to uwielbiam. Mogę być sarkastyczna cały dzień, jeśli mi na to pozwolisz. Kiedyś zastanawiałem się, dlaczego dzieci, nawet w internecie, myślą, że ludzie powinni upuścić wszystko, aby się nimi zająć, ale teraz nie sądzę. Dziękuję wam, ja rodzice, za nauczenie moich dzieci, że przypadkowi ludzie powinni się nimi opiekować. Uczyniliście nasze życie piekłem. Ciocia zabrała mnie do kawiarni na dachu na miły posiłek. Niestety, ludzie siedzący obok nas okazali się być okropnymi rodzicami. Siedzieli plecami do piątki swoich dzieci, podczas gdy ich pociechy biegały po kawiarni. Było to typowe zachowanie, wpadanie na ludzi, przewracanie napojów, kradzież jedzenia, zabawa roślinami, wska do fontanny i kradzież pustych krzeseł. Zniszczyli zak w kształcie królika, a był to mój ulubiony zak. Rodzice oczywiście nie zwracali uwagi na to, komu ich dzieci będą przeszkadzać. Personel wiele razy prosił ich, żeby pilnowali swoich dzieci, ale rodzice mieli to gdzieś. Najwyraźniej ich rozmowa była o wiele ważniejsza niż dbanie o innych ludzi, bo nikt poza nimi nie bawił się dobrze. W końcu jedno z nich wzięło krzesło, przechyliło je tak, że stanęło na dwóch nogach, przeciągnęło je na szczyt schodów i usiadło na nim inne dziecko. Trzecie dziecko podeszło i popchnęło je oba, dziecko na krześle poleciało i zostało uratowane tylko dzięki czystemu szczęściu pracownika, który był w pobliżu. To dziecko umarłoby, gdyby nie było tam tego pracownika. To był przełomowy moment dla dosłownie wszystkich w kawiarni. Złożyliśmy skargę, a rodzice, na swój woźny sposób, obwinili personel za prawie zabicie ich dzieci. Rodzice zamierzali pozwać kawiarnię za narażanie ich dzieci na niebezpieczeństwo i krzyczeli na personel za to, że nie opiekował się lepiej ich dziećmi. Wszyscy rzucili się na siebie i przerodziło się to w bójkę o to, kto powinien zająć się dziećmi. Oczywiście rodzice nie chcieli wziąć na siebie odpowiedzialności i powiedzieli, że zamierzają zrobić sobie wesołe życie z tej kawiarni. Nie mogę powiedzieć, czy wezwali do kawiarni policję, czy nie, ale założę się, że próbowali to zrobić i zostali ze śmiechem wygonieni z sali. Kawiarenka zresztą była w porządku, nie zaszkodziło im niezajmowanie się dziećmi, bo nie należało to do ich obowiązków.
Wczoraj siedziałem w swoim salonie, patrząc na podwórko. Zobaczyłem, że obok mojego domu zatrzymał się minivan. Kierowca, kobieta, zamienił się miejscami z mężczyzną. Odjechali. Około 20 minut później wrócili. Kobieta wysiadła z siedzenia pasażera. Otworzyła tylne drzwi. Z samochodu wysiadło dziecko. Wyjęła coś, co wyglądało jak nocnik. Dziecko usiadło na nocniku i załatwiło swoje sprawy. Kobieta następnie wyrzuciła zawartość nocnika do ogrodu. Wtedy inne dziecko wysiadło z samochodu i usiadło na nocniku. Wyszedłem na zewnątrz i zapytałem, czy wszystko w porządku? Kobieta odpowiedziała, moje dziecko chciało iść do toalety. Wtedy powiedziałem, trzymaj mocz w samochodzie, nie wyrzucaj go na moim podwórku. Gdyby to byli wyczerpani podróżnicy w rozpaczliwej potrzebie toalety i nie wiedzący, gdzie jest najbliższa publiczna toaleta, zrozumiałbym. Ale kiedy zobaczyłem, że mężczyzna idzie po coś z pikupa po drugiej stronie ulicy, pomyślałem, hej, ten facet wynajmuje dolne piętro po drugiej stronie ulicy. Potem znowu wyszli.